Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, umiłowany uczeń pański poucza nas, że istnieje na świecie wojna. Jest wojna. Wojna między dziećmi Kościoła a tym światem. I tutaj, drodzy wierni, oczywiście ta wojna przybierała wszelkiego rodzaju formy, które się mutowały. Od tych bardzo brutalnych, bo przecież od samego początku chrześcijanom groziło kamienowanie, rzucanie dzikim bestiom, krzyżowanie, palenie żywcem i tak dalej. Ale też wojna dotyczy przede wszystkim naszego wnętrza. Tylko narzędzia tej wojny się zmieniają. Po co ta wojna? Po to, żeby chrześcijanin, katolik żył w strachu. Tak jak ci apostołowie żyli w strachu tuż po zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Bo jak człowiek żyje lękiem i strachem, to jest podatny na wszelkiego rodzaju sugestie. Możemy przypomnieć sobie niedawne wydarzenia, które obejmowały cały świat. Jak ludzie pod wpływem telewizji, internetu się przekonali, że istnieje wszechświatowe zagrożenie dla ich zdrowia. I jak potrafili robić przedziwne, głupie rzeczy, tylko dlatego, że panicznie się bali. Panicznie się bali. Jak się człowiek boi, to zrobi wszystko. I zobaczcie, że ta wojna, która toczy się między dziećmi Kościoła katolickiego a tym światem, właśnie dotyczy tego, czy wyzbędziemy się lęku, strachu, czy będziemy trwali w tym strachu. W jaki sposób dokonuje się ta walka? Ta walka przede wszystkim dokonuje się, tak jak wspomniałem, przez świat idei. Tu przecież o to głównie chodzi, ażebyśmy przyjęli ideę tego świata, ażebyśmy według tych idei postępowali. I świat nie będzie miał pretensji, jeżeli oprócz tego będziemy mieli swoje jakieś tam wierzenia prywatne, które gdzieś tam może będziemy i praktykowali. Ale kierować się zasadami tego świata to jest minimum absolutne.
Dla tego świata. Tu nie ma żadnej możliwości, że tak powiem, wyjątku. Wszyscy jesteśmy zobowiązani przyjąć te idee tego świata. Według nich postępować. Dlatego też jest takie smutne, kiedy widzi się dzieci Kościoła, widzi się również hierarchów, którzy przyjęli tę ideę tego świata, że tym żyją i to głoszą. Są przekonani, że nasza planeta płonie, że niedługo czeka nas katastrofa ekologiczna, że pacia mama, planeta, natura na nas się gniewa i trzeba ją przebłagać. Najlepiej ofiarami z ludzi, ograniczeniem populacji, zabiciem starych, nienarodzonych i tak dalej. I być może jeszcze nie wprost katolicy gdzieś aż tak radykalne rzeczy głoszą, ale przecież jest blisko. Gdzieś blisko do tego. Widzimy te wszystkie idee, które przenikają do umysłów i zatruwają te umysły. I człowiek funkcjonuje w taki sposób, jak świat każe funkcjonować. Dlatego też zobaczcie, że te święta wielkanocne, a ludzie o czym na przykład rozmawiają przy stołach, kiedy odwiedzają się nawzajem, świętują święta Zmartwychwstania Pana Jezusa. Ja myślę, oczywiście nie mam żadnych statystyk, ale myślę, że wielu Polaków katolików w tym czasie gdzieś tam dołowało. Oczywiście na świecie różne rzeczy się dzieją, bardzo groźne, bardzo niebezpieczne. Bardzo niedaleko stąd toczy się wojna. Tak. Widzimy też różne zawirowania polityczne, które dotyczą naszego kraju. Ludzie również ekscytują się tym, że oto mają być rzekomo złożone w ofierze jakieś tam czerwone jałówki, że znowu ma być próba odbudowania Świątyni Jerozolimskiej. Różne groźne wieści, które oczywiście mogą mieć przełożenie bardzo brutalne na nasze życie, tak? Krążą w powietrzu. I ludzie tym żyją, ludzie tym się przejmują, to chłoną i przegrywają. Właśnie przegrywają tą wojnę, te walki, które powinni wygrywać. Drodzy wierni, tym, co zwycięża świat, jest wiara nasza.
My tego świata nie zmienimy inaczej niż właśnie przez naszą wiarę. To jest ten zaczyn, który powinniśmy dać temu światu. Ale najpierw powinniśmy go mieć w sobie. I to jest ta fundamentalna rzecz. Ona pokazuje, jak się zmieniła postawa apostołów, kiedy oni uwierzyli w zmartwychwstanie Pana Jezusa. W to, że rzeczywiście, tak jak święty Tomasz powiedział, Pan mój i Bóg mój. On w to uwierzył, przekonał się. I dlatego też dla niego już nie ma lęku. Przecież na świecie się nic nie zmieniło od tej strony takiej zewnętrznej. Dalej w Rzymie był szalony cesarz, w Jerozolimie byli arcykapłani, faryzeusze, wrogowie Kościoła. Dalej namiestnik rzymski zarządzał tym terytorium. Dalej były prześladowania, dalej była nienawiść wobec Kościoła. Ale dla nich to już nie było takie istotne. Dlatego, że oni patrzyli na to, co się dzieje z perspektywy wiary, z perspektywy zmartwychwstania Pana Jezusa, który rzeczywiście jest Panem historii i Bogiem, który wszystko utrzymuje w istnieniu. I tu jest właśnie to sedno przyjęcia prawdy o zmartwychwstaniu. Nie ekscytowanie się, że a oto znowu będą odbudowywać świątynię, oto prawdopodobnie antychryst się ukaże, oto nie wiadomo, przetoczy się taka wojna czy taka. Może się wszystko to wydarzyć. Może. Ale dla nas, chrześcijan, to nie jest aż tak istotne. Jeżeli chcemy wygrać tą wojnę, to my powinniśmy przylgnąć wiarą do tego Pana naszego Jezusa Chrystusa. Kościół nam każe w trakcie przeistoczenia, kiedy kapłan unosi hostię, zachęca nas Kościół do tego, żeby szeptać w sercu: Pan mój, Bóg mój. Te słowa są pełne treści, bardzo głębokiej treści. To nie możni tego świata są moim Bogiem i Panem. To nie internet i nowe dawki informacji są moim Bogiem i Panem. Tylko właśnie ten, który jest ukryty pod postacią chleba, jest moim Bogiem i Panem. On przeprowadził apostołów przez te wszystkie zawirowania. I oczywiście, że nie mieli łatwego życia. Ale ostatecznie oni są triumfatorami. Oni zasiadają na 12 tronach, sądząc 12 pokoleń Izraela. Ci apostołowie, którzy uwierzyli i przylgnęli do Pana naszego Jezusa Chrystusa. I wezwanie to skierowane jest również do nas. Drodzy wierni, o to właśnie chodzi, żebyśmy nie dali się tym wszystkim ideom, żebyśmy się nie dali zastraszyć i żyć strachem, lękiem. Tu się wydarzy to, tam się wydarzy tamto. I będziemy tak miotać się od jednego do drugiego. I będziemy ciągle w niepokoju i będziemy robić głupie rzeczy.
A tu właśnie chodzi o to, żeby być silnym w wierze, przeciwstawić się diabłu, przeciwstawić się światu, nie pozwolić na to, ażeby emocje nami targały, tylko w tych nawet trudnych i bardzo niebezpiecznych sytuacjach ciągle powtarzać Panu Jezusowi: Pan mój i Bóg mój, jestem przy Tobie, gdzie byś nie poszedł, ja będę szedł za Tobą. Świat nie jest w stanie mnie pozbawić Ciebie, nawet jeżeli pozamyka kościoły, pozabija wszystkich księży, to przez wiarę i tak będę mógł się z Nim łączyć. I w tych różnych trudnych sytuacjach trzeba właśnie w taki sposób patrzeć. Jakiekolwiek by to były, czy globalne, czy problemy, czy bardzo lokalne, czy moje osobiste. Nigdy nie jestem sam. Zawsze zmartwychwstały Chrystus jest przy mnie i wszystko jest Mu poddane. On jest tym, który rządzi całym wszechświatem. I to jest właśnie to, jeżeli człowiek w taki sposób uwierzy, to dla niego nie jest straszne wszystko, co tam może się wydarzyć, ponieważ wie, że ktoś mocniejszy jest przy nim. I że nawet jeżeli w oczach świata ktoś poniesie porażkę, to przecież w oczach Bożych będzie tym, który będzie triumfował. To jest ta wiara nasza. I wniosek praktyczny. Tak jak wspomniałem na początku tego kazania, ta wojna, która się toczy, a zwłaszcza w naszych czasach, niekoniecznie jest jeszcze wojną, która naśladuje prześladowania pierwszych wieków Kościoła. Natomiast jest wojną idei. Ale tak jak na wojnie, jeżeli ktoś bezmyślnie się naraża na ciosy, wyjdzie z okopu i się wystawia, że tak powiem, żeby snajper mógł w niego trafić, to prawdopodobnie zginie. Tak samo i w naszych czasach, drodzy wierni, to jest niesamowicie istotne, ażebyśmy nie wystawiali się dobrowolnie na te ciosy, które może nam zaserwować nasz nieprzyjaciel. Nie chłonęli tych głupich idei i nie przeżywali tego wszystkiego w swoich umysłach i nie dali się zastraszyć przede wszystkim. Człowiek, który nie wystawia siebie na pokuszenie, jest o wiele bardziej bezpieczny niż ten, który sam dla siebie guza szuka. Pamiętajmy, to jest wojna o ideę. To jest wojna idei. I albo będziemy rzeczywiście katolikami wierzącymi, albo będziemy ludźmi tego świata.
O to tutaj tylko chodzi. Więc dla nas nie ma innej opcji, nie ma wyboru. Jest jasna sprawa. Mamy być katolikami, którzy wierzą, że Chrystus jest Panem i Bogiem. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.